Hejka wszystkim, dzisiaj będzie tutorial na intro, więc zapraszam do oglądania.
Ay, like what it do, ayy, I just put up to little shawty swerving in that coupe, ayy, cheeky if I don't love no thotties, put it on the truth, ayy, that bitch got like 10 plus parties, I just told her who, ayy, she be for the homie.
Będzie tutorial na takie intro jak podobne do mojego i tu macie komentarz osoby, która się spytała, w czym to zostało montowane. Więc tak, zaczynajmy. W wyszukiwarkę wpisujemy sobie Panzoid, jakąkolwiek. Wchodzicie w pierwszy link. Zamieszczę wam link do tej stronki w opisie. I tak, możecie sobie tutaj wybrać, co chcecie, ale ja wezmę losowe. I tutaj sobie też można wybrać, na przykład to dajmy na to. I żeby sprawdzić sobie klikacie, ja na przykład jednak zmienię nazwę, bo mi się bardziej spodobało. Klikacie sobie oczko i ten. I można zobaczyć, jak to wygląda. I teraz, gdy zobaczyliśmy sobie, jak wygląda i chcemy to, to przechodzimy sobie do takiego kwadraciku, który nazywa się obiekt. I sobie tutaj, gdzie mamy tekst, co nie, sobie wpisujemy swoją nazwę. Przykład moja to jest na przykład UmbraSSO. SSO. I tutaj już nic, tylko to. Trzeba wpisać tylko tekst. I teraz można sobie zobaczyć. Bardzo mamy ładne intro. I teraz, by to zapisać, to trzeba kliknąć tą strzałeczkę download. I tutaj start video render. I nie będę tego zapisywać, bo mi to jest niepotrzebne. Mam nadzieję, że pomogłam tej osóbce i wszystkim, którzy nie wiedzieli. Jeśli się z wami żegnam, no to bye!
Yeah, I got wood grain in my dummy up buckle. Who caught a million, my go yard duffel. I went the gang, so you still got a shuffle. Born with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these DR by four, 'cause I get me some head, she been that shit over.